Pierwszego czerwca w Strzale odbył się Festiwal zapaśniczy młodziczek i młodzików oraz dzieci. Do rywalizacji na matach w hali przy Zespole Oświatowo-Wychowawczym w Strzale stanęło blisko stu pięćdziesięciu zawodników i zawodniczek z rozmaitych zakątków Polski.
No, cel jest wiadomy, propagowanie sportu, propagowanie zdrowego stylu życia. Jest też okazja wyjątkowa, mamy Dzień Dziecka, więc chcemy tutaj dać więcej troszeczkę nagród. Ciepły posiłek jest za darmo dla każdego uczestnika. Mamy bardzo dużo ludzi, przyjechały ekipy z Krasnegostawu, z województwa lubelskiego, z Rzeszowa, z Podkarpackiego, także Warszawa, oczywiście nasze ościenne wszystkie tutaj szkoły, które uczestniczą w szkoleniu, więc myślę, że będzie dobra zabawa.
W klasyfikacji drużynowej dziewcząt najlepsza była Szkoła Podstawowa w Kotuniu. Wśród dziewcząt równych nie miał sobie L M K S Krasnystaw. Wśród młodziczek i młodzików triumfował W L K S.
Oczywiście W L K S należy do jednych z najmocniejszych ośrodków nie tylko w województwie, ale w Polsce. Także trzeba powiedzieć, że zapasy tu w Siedlcach mają się bardzo dobrze, bardzo mocno. E, aczkolwiek w stylu klasycznym klub w Radomiu, w stylu wolnym walczy jeszcze na wysokim poziomie Teresin. E, duża ilość klubów warszawskich, także muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o zapasy, to Mazowieckie ma się dobrze, czego wyrazem są klasyfikacje robione po różnych mistrzostwach, klasyfikacje wojewódzkie, gdzie zawsze jesteśmy praktycznie w czubie.